A teraz chcę ciastka. Takie jak te. Dacie radę? Jak w ogóle robi się ciastka? Łatwizna. Zobaczysz za chwilę. Nic nie przebije ciasteczek babci. Wbijam 2 jajka do miski, dodaję mąkę, mleko i mieszam wszystko trzepaczką. Dokładnie. Dodam też oczywiście masła. O tak. Mały kawałeczek wędruje prosto do ciasta. Dodam też sporo cukru. To będzie najsmaczniejsze ciasto w historii. Wszystko, co teraz trzeba zrobić, to ulepić z tego ładne ciasteczka. W tym celu zamierzam je dobrze wyrobić. Teraz spłaszczę kawałek i zrobię ładny wzorek łyżką. Właśnie w ten sposób. A oto i nasze precle oraz M&M'sy. A oczy oczywiście zrobię z czekolady. Urocza myszka. Prawda? Śliczności.